Hejka, witam Was w moim następnym filmiku. Będzie to już szósty filmik, w którym powiem Wam 10 faktów o mnie. Pierwszy fakt. Cały czas mam bałagan. Na filmiki akurat jak Wam nagrywam, to sprzątam, to jest oczywiste. Ale tak ogólnie to mam cały czas bałagan, czy na biurku, czy na łóżku, wszędzie po prostu. 2. Byłam na koncercie Dawida Kwiatkowskiego w Sopocie i nie dostałam od Dawida niestety autografu, ale dostałam od Patryka Kumura, który ma z nim piosenkę Mój Świat. To jest jedna z moich ulubionych piosenek i właśnie mam od niego autograf. Fakt trzeci. Noszę okulary. Akurat teraz do filmiku ich nie mam, ale tak na co dzień to noszę. Fakt czwarty. Mam chory kręgosłup. Chory w sensie krzywy. Mam skoliozę, taką chorobę kręgosłupa. Noszę taki gorset, którego teraz akurat na sobie nie mam. On mnie ściska i prostuje mi po prostu ten kręgosłup. 5. Będę nosiła aparat, ale nie będzie to niestety aparat stały, tylko aparat na noc i będę musiała jeszcze 2 godziny wychodzić w nim w domu, ale nie będę wam w nim nagrywała, ponieważ będę w nim strasznie sepleniła z tego, co wiem. Fakt szósty. Kocham 1D i Dawida Kwiatkowskiego. Jestem kwiatonator i directioner. Mam czerwoną wstążkę, ale białej jeszcze niestety nie mam, muszę sobie kupić. Fakt siódmy. Jestem uzależniona od słodyczy. To jest bardzo dziwny fakt, ale tak jest. Cały czas tak naprawdę podjadam i boję się tego, że będę po prostu za gruba. Wszyscy mnie tym straszą, żebym nie jadła, nie jadła, ale ja naprawdę jestem tak uzależniona, że muszę cały czas jeść te słodycze. Fakt ósmy. Kocham czytać książki, mam pełno książek. Tutaj jest cała półka książek. To są wszystkie moje książki, jakie mam. I prawie wszystkie z nich przeczytałam. I na pewno będę miała w życiu więcej, więcej książek, bo ja od początku naprawdę, od początku szkoły kochałam czytać książki. Fakt dziewiąty. Nigdy nie lubiłam się bawić lalkami. Bawiłam się lalkami tak do wieku około 5 lat. Potem już przestałam, tak naprawdę nie bawiłam się lalkami, bawiłam się szybciej pet shopami, tymi takimi zwierzątkami. I nimi się bawiłam, ale właśnie lalkami się nie bawiłam. I fakt ostatni, dziesiąty. Mam Movie Star Planet. Jeśli podam wam moją nazwę na dole i jak zwykle podam wam mojego aska i podam wam mojego Twittera i mojego bloga, no i również moją nazwę na Movie Star Planet. To są już wszystkie moje fakty. Mam nadzieję, że te fakty były dla was chociaż trochę interesujące, bo tak naprawdę wymyślałam te fakty na na szybko i dlatego myślę, że o niczym nie zapomniałam i mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Subskrybujcie mnie i dawajcie łapki w górę. Jeśli macie już dawać łapki w dół, to lepiej to pomińcie, ja Wam mówię. I zapraszam Was również na konto Demajka, mojej kuzynki. Odwiedzajcie jej konto i subskrybujcie i dawajcie łapki w górę. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na następny filmik. Pa!